No. Jedziemy w tym momencie gdzie? Na Fort 5?
Jak chcesz to możemy na dziewiątkę podjechać.
Dobra. Chociaż obczaić to. Kurde, muszę to GoPro poustawiać, żeby to jakoś nagrywało. Jakieś intro. Podejrzewam, że to będzie intro, jak ty próbujesz tym rowerem coś zrobić.
Czekaj.
O Jezu, jakie to długie. Ej, no nie mogę tego podciągnąć nawet do góry. W lewo, nie? Dobra, szybki serwis sterów. Krzysiu wciąż na speksu. Coś tu można się pobawić. Ale na kole to on bardzo przyjemnie jedzie.
Wiadomo. U ciebie tam hamulce takie, że... Twoje hamulce, Maciuś.
<laughs> Ścigury.
Jakby tu skręcić. Na pasach w prawo.
No. Dobra. No chyba, że. <laughs> Ale ten rower jest tak długi. Jest, bym powiedział, masywny.
Chodźmy na prawo.
Normalnie tylne koło mam kilometry za pedałami i to mnie trochę martwi. Ej, ta piasta.
Poczekaj na hołpa.
A co, głośniejsza jest? Oj, oj.
Ale jedzie jeszcze do ciebie na podgłaśnianie.
<laughs>
Więc się nie martw. Ale to się fajnie jedzie.
Tak, bardzo przyjemnie, szczególnie na twoim rowerze. Dobra, już mam speca z powrotem. Zmierzamy gdzieś w kierunku Cytadeli czy coś, nie wiem nawet. Mam napęd w końcu, raczej nie widać na kamerze nawet.
Osłonkę na kierownicę i trąbkę. Także, no. To my teraz na rynek, a potem Fort Piąty, tak?
Właśnie w sumie już ominęliśmy rynek.
Aha.
Rynek jest tam. Teraz idziemy w kierunku Cytadeli na schodki.
O, schodeczki. Ale w końcu będę mieć normalne zawieszenie tam, bo ostatnio byłem na tej marzoce czarnej.
Serio?
No tak.
To miałeś.
Ten drop-off czarny, co miałem podkładki z budowlanego. Pod mostkiem. A teraz mam bossa i dyllę.
Tam masz. Tam masz
Rynek. A, faktycznie nic nie czuć. Jedynie może w kierownicy trochę, ale pod siodełkiem nic. O Jezu! <laughs> Backflip prawie. Mojej piasty to w ogóle nie słychać w porównaniu do twojej.
Właśnie zauważyłem. W lewo czy prosto?
Nie wiem, jak już tutaj by na światłach, to chyba prosto.
Powiem ci prosto, że to bardzo mi się nie podoba, że jest ten.
Że co?
Sygnalizacje na dachu stoją.
A tam przypadkiem browar nie jest?
No nie, nie ma szans. Nie no, dobrze jedziemy.
O. Wzorowy obywatel.
Co?
Wzorowy obywatel rower przeprowadził.
No właśnie, o to chodzi.
O. O.
Nie no, tyle. Nie wypchnę tego. Ma to tyle? O, się teraz zastanowić.
Już dobrze jedziemy.
A, no w lewo trzeba. Według mnie.
Oj.
Chodź do
Się pani uśmiała. Oho! Widzisz te schody? Kolego, jedziemy na nie? Dawaj zielone. Dawaj te schody. Co, jedziemy. Żółwik. Trzeba żółwik.
No dobra.
Znaczy się rozbijemy.
Ci będzie. Teraz pod to podchodzić. Ja pierdolę.
A, ale było warto, zarąbiste schody.
Spoko, no zajebałem takiego.
Dobra, Krzysiu nagrywa. Wow, tak działa dokręcanie sprężyny.
Ale na manuala się trudno wybija.
Wow.
O, tu masz.
Idziemy? Takie zakręcone schodki. Jak ja się wybiję na uli, to pewnie niebo nagram. Później się sprawdzi, pewnie niebo. Dawaj na schodki. Dobra. No to sru.
Noga mi z pedałów spadła. Tak twardo mam. Jak na hardtailu.
Kup se DH.
Chciałem sumuma.
No bo tak naprawdę jak kupisz sumą ma większość rzeczy, a tak naprawdę chyba 100% rzeczy oprócz Amora możesz przełożyć.
No tylko potrzebuję ramę i amortyzator.
No. Bo koła już masz, 2,7,5, także no. Ale schody. Nagrywa? Dobra. Krzysiu nagrywa. O, troszkę trzęsie. Troszkę nawet bardzo.
Dobra. To pierwszy? Dawaj.
Nie,
O. Siema.
Siema.
Co, tak myślałem, że mnie nie poznałeś za pierwszym. Co, lecisz? O. Ty, bo ci zaraz na głowie wyląduje. Co? <laughs> Mówię. Tragedia.
Kurwa ciężko.
Tą za głęboko poleciałem, a tą za krótko. Dobra, spadamy z fortu. Ja nic nie dolatywałem tam praktycznie, więc lecimy, to się nazywa Morasko. Zobaczymy, czy to w ogóle działa. Jak działa, to polatamy coś. I tyle. Kurde.
Skrzydełko aluminiowe czy plastikowe?
Skórzane.
Ale w sensie środek.
Gąbka.
Tam kurwa gąbka?
Tak, tylko mega twarda.
O.
Zwykła gąbka.
Bo ja jeszcze pamiętam te twoje czerwone chyba. Takie...
<laughs> Z kolarzówki.
Gdzie jakie?
To co miałem z takim logiem Cuba czerwonym, paskiem takim, nie?
To takie co jak usiadłeś, to się cieszyłeś, że masz taką amortyzację, że nie czuć tego na dupie. O, jedziemy na zielonym. Możemy przejechać na drugą stronę, bo... O,
W tym rowerze to się tylko z piasty cieszę.
prawo.
Przechodzimy na pasach jak wzorowi obywatele. Żeby nie było. Czekaj, kask założę. O, i można jechać.
Tak, tabletopa zrobię.
<laughs> Wow. Nagrało się chyba nawet.
Co?
Nawet się chyba nagrało.
No.
Będziesz sławny. Red Bull dzwoni.
O, kurwa.
Dobra, chwila odpoczynku była. Jedziemy. Prowadź na schodki.
No dobra, nie?
Gorzej jak jakaś babcia będzie tam stać. Jak masełko, nic nie poczułem.
Ja też. Ej, fajnie.
O! <laughs>
Wcześniej to mi nogi spadały, a teraz praktycznie jakbym miał bumper.
Tak to jest, jak ktoś, kto się zna, ustawia ci zawieszenie. MP Bike Service poleca się na przyszłość.
Tak, bym ciebie zrobił. Ja tam silniki słyszę.
O.
Ciekawe jak manual teraz pójdzie.
No.
Nie,
Dawaj, jak się ja będę z tyłu, jak się wywalisz, to się nagra.
Chujowo. Kurwa tak. Lepiej na lewo chyba. Tak jakbym kurwa luz miał gdzieś.
W nogach może, w kolanach.
No to ja.
Jedziemy na plac zabaw. Kurde. Się trochę pobawić. Krzysiu tutaj prowadzi. Ale dużo zjeżdżalnia faktycznie. Lecimy na to?
No wiadomo.
<laughs> Potem na huśtawkę chcę.
To nie ma.
Są tam.
Gdzie?
No w lewo są huśtawki. Tam.
Aha!
Dobra, wspinaczka na zjeżdżalny. No. O Jezu. To jest bardziej niebezpieczne od tych hop, co przed chwilą byliśmy. Wspinaczka na wysokościach.
Ogólnie to chyba tamtędy trzeba wejść, ale...
Tak, chyba to jest ten kwadrat.
Co?
To jest ten kwadrat.
Dobra, GoPro gra. O, ustawić.
Zmieścisz się tam?
Może? <laughs>
Jeszcze raz. Bez...
Jezu. I pomyśleć, że my mamy 17 lat, nie? Znaczy, no w sumie to ja mam. Ech, jeszcze na huśtawkę. Dobra, na huśtaweczkę.
Podciąganie.
Wymarzoną. Kolega tu się podciąga, ale tu się będę bujać.
Podciąganie umiem.
Pobujam się.
Ue, jedną ręką się trzymałem. GoPro chciałem poprawić.
A wiesz co? Ja zawsze robię takie bomby. Jeżdżę na pewno huśtawę.
<laughs> Jezu.
Razy. Ale
1,8 na wylocie.
tak, no jeden.
Może do czego to doszło, że my z jakimiś dziećmi się na placu zabaw bawimy? Jak my jesteśmy w trzeciej klasie. Znaczy, ty chyba w drugiej jesteś, nie?
Ja mam ekstra.
A. No. A.
Spod kebaba kierunek Poznań Główny.
No.
Raczej. Albo okolice, żeby coś poskakać. Gdzie ja jestem, to ja nie wiem nawet. Znowu na rowerze Krzysia. Spec jedzie za mną.
Co?
Nie, do kamery mówię.
A.
Nie mam schizofrenii jeszcze.
Nie, no wiem.
Jakieś mosty, nawet nie mam pojęcia, gdzie my jesteśmy w tym momencie. Ty pewnie też.
Nie mam pojęcia. Ale już wiem, gdzie jesteśmy. A tu masz schody jakieś.
Ale małe takie. Znaczy może nie małe, ale dziwne.
Ogólnie to my tu wjeżdżaliśmy w prawo. Aha. Tak zrobię.
Ech. Jesteśmy na Poznań Plaza. Ty wiesz, gdzie to jest? Ja nie wiem, gdzie to jest.
Ja też nie wiem, gdzie to jest.
Aha. To czemu żeś zabrzmiał, jakbyś wiedział, gdzie jesteśmy?
Tak, z lotu smoka wiem.
<laughs> Z lotu smoka. Okej. Kolego!
A, to
Nie wiem, potrzebował mój rower z powrotem. <laughs>
co ty kurwa tu ustawię zawsze wszystko tak?
Ja zrobiłem bana hopa nad tamtym żółtym czymś.
No dobrze, bo jesteśmy nadal w Poznaniu, bo są autobusy zielone. Jakby były autobusy żółte, to byśmy byli już w Warszawie, a niebieskie to w Krakowie.
No.
A w Wrocławiu to kurwa nie wiem jak to.
Wciąż nie wiadomo, gdzie my jesteśmy w ogóle.
Jeszcze w Poznaniu.
Ulica Piątkowska. Winiary. No to przynajmniej jeszcze w Poznaniu jesteśmy. Ale co dalej, to nie wiadomo.
Właśnie. Jedziemy sobie do ogródka?
Tam już raczej nie.
Czy jedziemy? W prawo, w prawo.
Masz na myśli w lewo.
Ja się teraz w lewo, w prawo. Znaczy na odwrót.
I co?
Tam. My raczej nie mamy.
Fajny patrol stoi.
Możemy komuś do garażu wjechać.
Tam później w ogóle już tak szybko, nie? Ale...
O! Au.
Wciąż zmierzamy na główny, tak?
Nie, główny jest tam.
To gdzie my teraz jedziemy?
Naokoło.
Aha, no dobra.
Popatrzeć na dziewczynki.
<laughs> Nie. <laughs> Dobrze podsumowałeś. Właśnie mijamy jakiś uniwersytet medyczny. To my w sobie co, zrobiliśmy kółko dookoła Poznania, nie?
No.
<laughs>
Według mnie
No.
20 km może.
Nieźle.
Ale to może. Bo często się zawracaliśmy, jechaliśmy do przodu. Licząc takie rzeczy, 20 mogłaby być. A tak to 17 luźno. Myślę, że nawet więcej trochę. Jeśli dojedziemy do końca, no to na pewno będzie po... O kurczę, się dygnęliśmy.
<laughs> Końcówkami.
<laughs> No. Zielone.
Wow. To było mocne.
Jedzie, no. Jechaliśmy tutaj. Nie wiem, czy to wypije.
Jezu, jakie to męczące.